Aleksandra Grysz i Tomasz Tylicki na początku sierpnia zostali rodzicami. Prowadząca cykl Czerwony Dywan w programie Pytanie na śniadanie chętnie dzieli się z fanami szczegółami dotyczącymi macierzyństwa. Ostatnio zdecydowała się odpowiedzieć na pytania internautów podczas sesji Q A na Instagramie. Najwięcej pytań dotyczyło oczywiście nowego wyzwania, jakim dla dziennikarki jest opieka nad małym synkiem. Jedna z fanek zapytała Aleksandrę Grysz o to, co najbardziej zaskoczyło w kwestii karmienia piersią. Gwiazda Pytania na śniadanie stwierdziła: wszystko, a najbardziej to, jak bardzo karmienie piersią jest romantyzowane. Pewnie dla wielu kobiet to rzeczywiście przyjemność i czuły moment z dzieckiem. Dla mnie to było bardzo trudne doświadczenie i nie ukrywam, że musiałam to przepracować. Wiele łez wypłakałam, zanim zrozumiałam, że karmienie butelką nie czyni mnie gorszą matką. Uważam, że za mało się mówi o tym, jaką presję mamy narzucają innym mamom, szczególnie w temacie laktacji. Ukochana Tomasza Tylickiego w odpowiedzi na kolejne pytanie internautki doprecyzowała, jak wygląda u niej proces ściągania mleka. Na początku ściągałam co trzy godziny, tak samo w ciągu dnia i w nocy. Teraz ściągam głównie w ciągu dnia, a w nocy, tylko jeśli czuję dyskomfort w piersiach, podsumowała młoda mama Tymoteusza.